Buddyjska filozofia oferuje bogactwo mądrości, które mogą odmienić nasze spojrzenie na świat i prowadzić do głębszego zrozumienia życia oraz nas samych. Te mądrości nie tylko są źródłem inspiracji, ale również stanowią praktyczne wskazówki, jak prowadzić bardziej spokojne, harmonijne i pełne zrozumienia życie. Przejście od teorii do praktyki wymaga zrozumienia i zaakceptowania kilku kluczowych koncepcji. Zrozumienie cierpienia. Pierwsza i najbardziej fundamentalna lekcja buddyjska to zrozumienie cierpienia. Życie to cierpienie, mówi pierwsza z czterech szlachetnych prawd, podstawowych nauk buddyjskich. To nie jest stwierdzenie pesymistyczne, ale raczej prawdziwe spojrzenie na warunki ludzkiego doświadczenia. Zrozumienie cierpienia oznacza uświadomienie sobie, że próba trwania w niezmiennych warunkach jest daremna, ponieważ zmienność jest fundamentalną cechą rzeczywistości. Poprzez zrozumienie cierpienia buddyzm kładzie nacisk na akceptację rzeczywistości taką, jaka jest, a także na rozwijanie współczucia dla siebie i innych, jako że wszyscy doświadczają cierpienia w różnych formach. Praktykowanie uważności na cierpienie pomaga zrozumieć jego przyczyny i wyzwolić się z cyklu niekończącego się trwania, samsara, dążąc do stanu wyzwolenia od cierpienia, nirwany. Poznanie i zaakceptowanie cierpienia jako nieodłącznej części życia może pomóc nam radzić sobie z trudnościami i przeciwnościami losu w sposób bardziej spokojny i zrównoważony. Nietrwała natura rzeczy. Drugą istotną koncepcją jest nietrwała natura rzeczy. Wszystko jest nietrwałe. To stwierdzenie przypomina nam, że nic w tym świecie nie jest wieczne ani niezmienne. Nietrwała natura rzeczy, anicca, według buddyzmu oznacza zrozumienie zmienności i przemijania wszystkich fenomenów w rzeczywistości. Budda nauczał, że nic w tym świecie nie jest trwałe ani stałe. Wszystko ulega ciągłej zmianie i przemijaniu. To oznacza, że zarówno przyjemne, jak i nieprzyjemne doświadczenia, przedmioty, relacje oraz nasze własne ciało i umysł są poddane procesowi nieustannej transformacji. Zrozumienie nietrwałej natury rzeczy oznacza uświadomienie sobie, że próba trwania w stałych warunkach jest niemożliwa, co prowadzi do cierpienia i frustracji.
Zamiast tego buddyzm zachęca do zaakceptowania zmienności i elastyczności wobec zmian, co prowadzi do większej harmonii z rzeczywistością. Praktyka uważności na nietrwałą naturę rzeczy pomaga nam rozpoznać procesy zmiany w naszym życiu i rozwijać umiejętność dostosowania się do nich w sposób spokojny i mądry. Współczucie dla wszystkich istot. W buddyzmie kluczową praktyką jest również współczucie dla wszystkich istot. Współczucie dla wszystkich istot, karuna, według buddyzmu polega na rozwijaniu empatii i troski o dobro innych istot, zarówno ludzi, jak i zwierząt. To głębokie zrozumienie i uświadomienie sobie, że wszyscy doświadczają cierpienia i pragną szczęścia, podobnie jak my sami. Współczucie nie jest jedynie odczuwaniem litości czy współczucia, ale także prowadzeniem do działania w celu złagodzenia cierpienia innych i promowania ich dobrobytu. Budda nauczał, że współczucie jest jednym z najważniejszych aspektów praktyki duchowej, ponieważ umożliwia nam przekroczenie egoizmu i otwarcie serca na potrzeby innych istot. Współczucie manifestuje się poprzez działania takie jak okazywanie życzliwości, pomoc potrzebującym, wsparcie emocjonalne i duchowe oraz dążenie do rozwoju umiejętności, które przynoszą korzyść innym. Praktyka współczucia dla wszystkich istot prowadzi do głębszego zrozumienia współzależności wszystkich istot oraz do większej harmonii i spokoju w społeczeństwie i świecie. Praktyka uważności. Bądź obecny w każdym momencie. To wezwanie do uważności na bieżące doświadczenia, bez oceniania czy osądzania. Praktyka uważności, sati, to praktyka świadomego obserwowania bieżącego doświadczenia bez oceniania czy przywiązania. Polega na skupieniu uwagi na teraźniejszym momencie, na tym, co się dzieje w ciele, umyśle i otoczeniu. Uważność zachęca do obserwacji myśli, emocji, fizycznych doznań i bodźców z zainteresowaniem, akceptacją i bezpośredniością. Nie ma w niej miejsca na ocenianie czy analizowanie, ale raczej na bycie obecnym w każdym momencie. Praktyka uważności rozwija głębszą świadomość siebie i otoczenia, a także umożliwia nam bardziej adekwatne reagowanie na różne sytuacje życiowe.
Poprzez praktykę uważności uczymy się zauważać wzorce myślowe i emocjonalne oraz wyzwalać się od automatycznych reakcji. Budda nauczał, że praktyka uważności jest kluczowym elementem drogi do oświecenia, ponieważ prowadzi do głębszego zrozumienia natury rzeczywistości i własnego umysłu. Uważność może być rozwijana poprzez regularną medytację, codzienne praktyki świadomości, jak również poprzez kontemplację i refleksję nad codziennym doświadczeniem. Działanie z intencją dobra. Działanie z intencją dobra, sankalpa, to podejmowanie działań z motywacją dobroczynności i współczucia wobec innych istot. To kierowanie się intencją dobra w każdym działaniu, zarówno w myślach, słowach, jak i czynach. Budda nauczał, że intencja za działaniem ma ogromne znaczenie, ponieważ determinuje jego skutki dla nas samych i dla innych. Działanie z intencją dobra oznacza pragnienie przynoszenia korzyści innym i działanie w sposób, który promuje ich dobrobyt i szczęście. Nie chodzi jedynie o wykonywanie dobrych czynów, ale także o kultywowanie mentalności życzliwości, współczucia i empatii we wszystkich aspektach życia. Poprzez działanie z intencją dobra rozwijamy więź z innymi istotami i przyczyniamy się do tworzenia bardziej harmonijnej i wspierającej społeczności. Kluczem jest świadomość motywacji naszych działań oraz konsekwentne dążenie do rozwoju cech charakteru, które promują dobro. Działając z miłością i współczuciem, możemy budować bardziej harmonijne relacje i doświadczać większego zadowolenia z własnych działań. Odrzucenie niepotrzebnego pożądania. Odrzucenie niepotrzebnego pożądania, tanha, oznacza zrozumienie, że prawdziwe szczęście nie wynika z zewnętrznych dóbr czy przyjemności, ale z wewnętrznego spokoju i zadowolenia. Nie chodzi o całkowite zanegowanie potrzeb życiowych, ale raczej o wyzwolenie się od uzależnienia od nich i kierowanie się umiarkowaniem i równowagą. Poprzez praktykę odrzucania niepotrzebnego pożądania uczymy się cieszyć się tym, co mamy, bez nadmiernego pragnienia więcej. Budda nauczał, że prawdziwe bogactwo i szczęście wynikają z wewnętrznego bogactwa ducha, a nie z posiadania zewnętrznych dóbr. Odrzucenie niepotrzebnego pożądania prowadzi do większej wolności i zadowolenia z tego, co już posiadamy, a także do bardziej harmonijnego i zrównoważonego życia.
Przyjmowanie rzeczywistości bez oporu. Akceptuj to, co jest. To wezwanie do przyjmowania rzeczywistości bez oporu i zgrzytania zębami. Przyjmowanie rzeczywistości bez oporu polega na akceptacji i otwartości na to, co się dzieje w danym momencie, bez prób zmieniania go lub walki z nim. Opór wobec rzeczywistości prowadzi do cierpienia, ponieważ kreuje konflikt między tym, co jest, a tym, co chcielibyśmy, żeby było. Przyjmowanie rzeczywistości bez oporu oznacza zrozumienie impermanencji i nieuniknionych zmian w życiu oraz uświadomienie sobie, że walka z rzeczywistością tylko ją pogłębia. Nie chodzi o bierność czy rezygnację, ale o elastyczność umysłu i gotowość adaptacji do zmieniających się warunków. Poprzez praktykę przyjmowania rzeczywistości bez oporu rozwijamy umiejętność radzenia sobie z trudnościami w sposób spokojny i mądry. Przyjmowanie rzeczywistości bez oporu jest jednym z kluczowych aspektów praktyki duchowej w buddyzmie, prowadzącym do wyzwolenia od cierpienia i osiągnięcia wewnętrznego spokoju. Kultywowanie wewnętrznego spokoju. Kultywowanie wewnętrznego spokoju poprzez praktyki medytacyjne i refleksyjne jest również istotną częścią buddyjskiej ścieżki. Opiera się na rozwijaniu stanu umysłu, który jest wolny od niepokoju, niepewności i negatywnych emocji. Według buddyzmu wewnętrzny spokój nie wynika z zewnętrznych warunków, ale z umiejętności radzenia sobie z własnym umysłem i emocjami. Kultywowanie wewnętrznego spokoju opiera się na praktykach medytacyjnych, uważności i rozwoju pozytywnych cech charakteru, takich jak cierpliwość, życzliwość i równowaga emocjonalna. Obejmuje to również praktykę akceptacji rzeczywistości takiej, jaka jest, bez zbędnego oporu czy przywiązania. Poprzez regularną praktykę kultywowania wewnętrznego spokoju rozwijamy umiejętność odczuwania spokoju i równowagi nawet w obliczu trudności i wyzwań życiowych. Jest to proces stopniowego wyzwolenia się od negatywnych myśli i emocji, który prowadzi do głębszego zrozumienia siebie i otaczającego nas świata. Budda nauczał, że wewnętrzny spokój jest kluczowym elementem drogi do oświecenia, ponieważ umożliwia nam osiągnięcie stanu wolnego od cierpienia i niezakłóconej radości życia.
Skupienie na tu i teraz. Skupienie na tu i teraz polega na świadomym obserwowaniu bieżącego momentu bez oceniania czy analizowania. To praktyka uważnego skupienia uwagi na tym, co się dzieje w danym momencie, bez rozproszeń myśli o przeszłości czy przyszłości. Budda nauczał, że skupienie na tu i teraz prowadzi do głębszego zanurzenia się w chwili obecnej i doświadczania jej pełni. To sposób bycia, który pozwala nam cieszyć się życiem bez niepotrzebnego zadręczania się myślami o przeszłości lub obawami o przyszłość. Poprzez praktykę skupienia na tu i teraz uczymy się wyzwalać się od niepotrzebnych zmartwień i lęków oraz dostrzegać piękno i bogactwo każdego momentu życia. Skupienie na teraźniejszości jest również drogą do większej świadomości siebie i otaczającego świata, ponieważ umożliwia nam zauważenie subtelnych szczegółów i doznań, których często nie dostrzegamy w pośpiechu codzienności. Budda nauczał, że praktyka skupienia na tu i teraz jest kluczowym elementem drogi do oświecenia, prowadzącym do głębszego zrozumienia natury rzeczywistości i prawdziwej radości życia. Dzielenie się mądrością z innymi. Dzielenie się mądrością z innymi jest kolejnym ważnym elementem buddyzmu. Jest to przekazywanie nauk i doświadczeń duchowych w celu pomocy innym w ich rozwoju osobistym i duchowym. Dzielenie się mądrością jest jednym z najszlachetniejszych sposobów pomagania innym w ich drodze do oświecenia i szczęścia. To aktywny proces, w którym osoba dzieląca się mądrością oferuje swoją wiedzę, doświadczenie i wsparcie, aby pomóc innym w zrozumieniu rzeczywistości oraz pokonywaniu cierpienia i niepokoju. Dzielenie się mądrością może przybierać różne formy, takie jak nauczanie, doradztwo, pisanie książek czy artykułów, prowadzenie medytacji czy dyskusji, a także udzielanie wsparcia emocjonalnego i duchowego. Jest to także proces wzajemny, ponieważ zarówno ten, kto dzieli się mądrością, jak i ten, kto ją otrzymuje, mogą czerpać korzyści z tej wymiany. Budda nauczał, że dzielenie się mądrością jest aktem altruizmu i miłości bliźniego, który przyczynia się do tworzenia bardziej wspierającej i zrozumiałej społeczności oraz do rozwoju duchowego zarówno tych, którzy dzielą się mądrością, jak i tych, którzy ją przyjmują.
Buddyjskie mądrości mogą być inspirujące i prowadzić do głębszego zrozumienia życia i samych siebie. Jednakże, aby naprawdę odmienić nasze życie, musimy praktykować te mądrości codziennie i konsekwentnie. Poprzez zrozumienie i zaakceptowanie tych fundamentalnych koncepcji możemy kierować nasze życie w kierunku większego spokoju, zadowolenia i zrozumienia. Zasubskrybuj kanał, by być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Dziękuję, że obejrzałeś film do końca.